Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nagrywam już nieco na szybko, jestem w stroju kolędowym. Za moment rozpoczynam kolejny dzień odwiedzin duszpasterskich moich parafian. Czasami idę już do nich przed południem, czasami dopiero tak jak dzisiaj po południu. Odwiedziłem już kilkadziesiąt rodzin i muszę powiedzieć, że te spotkania, te rozmowy w ogóle nie przypominają tego, o czym często mówią media, wspominając kolędę, jakoby to było jakieś przerażające spotkanie, że ludzie się boją księdza, że nie chcą z nim rozmawiać. Ja mam zupełnie inne odczucia, wiele rzeczy mnie buduje, które słyszę u moich parafian, no i bardzo często jest tak, że muszę patrzeć na zegarek i ich przepraszać, że muszę iść dalej, bo jeżeli bym się zasiedział, no to u ostatnich parafian będę za późno, a to jest po prostu zwyczajnie nieprzyzwoite. Widzę, ile osób czeka na to, żeby się zwyczajnie pomodlić, żeby ksiądz pobłogosławił dom, rodzinę, żeby wymienić z nim parę zdań. No naprawdę jest to bardzo budujące. Druga informacja. Parę godzin temu dowiedzieliśmy się, że wspaniały ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski odszedł do domu ojca. Ufam, że jest po tej właściwej stronie życia wiecznego, choć pewnie jak każdy z nas musi najpierw przejść przez Kościół w czyśćcu, więc pamiętajmy o nim w naszych modlitwach. Cieszę się, że ksiądz Tadeusz niedawno był w mojej parafii. Myśleliśmy o tym, że będą kolejne odwiedziny. No niestety nie udało się, ale mam nadzieję do zobaczenia księże Tadeuszu po drugiej, lepszej stronie życia wiecznego. I jeszcze trzecia informacja. Dzisiaj wrzuciłem filmik między innymi o celibacie. I tak chcę troszeczkę z żartem powiedzieć, że niektórzy znów się na mnie zawiedli. No i ja się z tego powodu bardzo cieszę, ponieważ niektórzy chcieliby mnie zamknąć w swoim myśleniu. Są takie osoby, które budują nie swoją osobowością Kościół rzymskokatolicki, ale Kościół, nazwę to Nowakowo-Kowalski, to znaczy mają takie wyobrażenia o Kościele, które nie są prawdziwe. I czasami jak mnie niektórzy z tego Kościoła Nowakowo-Kowalskiego słuchają, to myślą, że ja spełnię ich oczekiwania, że jestem taki w 100% księdzem, który jest spełnieniem ich marzeń i snów. No niestety, moi drodzy, jestem księdzem rzymskokatolickim należącym do Pana Jezusa. Moje myślenie próbuję, żeby było myśleniem Ducha Świętego. Umiem odróżniać to, co jest doktryną, od tego, co jest dyscypliną. Uważam, że wiele rzeczy jest takich, które mogą być przestawione, wiele rzeczy trzeba bronić, ale jeżeli się ktoś na mnie zawodzi, to prawdopodobnie bardziej z tego powodu, że nie spełniam jego oczekiwań egoistycznych. Więc jeżeli ktoś mnie ogląda tylko po to, żeby utwierdzić się w jakimś swoim skostniałym myśleniu, to naprawdę strata czasu. Zapraszam do tego programu, który produkuję na moim YouTubie, tych, którzy nie boją się myśleć, którzy nie boją się również krytycznego spojrzenia na różne sprawy, którzy nie tyle oczekują tego, że usłyszą potwierdzenie swoich przekonań, tylko nawet jeżeli się z czymś ze mną nie zgadzają, to potrafią polemizować z ową rzeczą merytorycznie, a nie atakując personalnie. No, jeszcze jeden komentarz mi wpadł w oko. Za bardzo dzisiaj nie miałem czasu, żeby się w te rzeczy wczytywać. Wierzcie mi, że w ogóle tego zazwyczaj nie robię, bo po prostu życie realne jest dla mnie priorytetem. Ale no jedna rzecz mi wpadła rzeczywiście w oko. Ktoś tam skomentował, pisałam przed momentem komentarz i widzę, że jest usunięty. Ksiądz Daniel oczywiście nie lubi krytycznych wobec siebie uwag. Żadnego komentarza nie usuwałem, więc niektórzy mają taką projekcję, że grzeszą przeciwko ósmemu przykazaniu z dekalogu. Nie mów nic fałszywego przeciwko bliźniemu twemu. To tak mniejsze z tym. Niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Lecę z Bogiem.